Dzisiaj będziemy grali w y, My Singing Brainrot, czyli mój śpiewający Brainrot. Tylko...
Fabryk Podłoga Games, czyli Fabric Game.
Dokładnie tak. Y,
Się na odcinek u mnie.
Los tralaleritos dicen tralala.
że co?
Przygotowujcie się, widzowie e, Lamamena, na odcinek u Patryk Podłoga Games.
No właśnie. I jeśli... A ty, drogi widzu, jeśli jesteś nowy i podobają ci się takie filmy, to nie czekaj i w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. A tymczasem będziemy...
Nie, nie, tylko nie subskrybowe.
Co? Nieważne. Yy, teraz będziemy... Teraz będziemy, jak widzicie, mamy teraz taki Desert Island. A teraz przeteleportuję się do Grassland, bo chcę najpierw mieć wszystkie brainroty w tej pierwszej wysepce. Zobaczcie, jaki fajny beat w ogóle, widzowie.
Tung liri li ga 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 boneca tung.
Widzicie? Dobra. Ym, mam... Co mogę zrobić z tak dużą ilością kaski? Dobra, to musimy zobaczyć. Dobra, jakieś... Ym, no to, to kupię sobie takiego flame'a, flamera, flamer, flamera. Postawię sobie go tu. pięć minut? E, no dobra. Monika.
Scimpanzini bananini.
Dobra, fajny beat, widzowie. Pozbieram sobie tutaj kaskę, żeby było nas stać na legendarnego, bo czasami on kosztuje dwieście pięćdziesiąt. A my...
Jeden legendarny.
No. To poczekamy sobie, bo on się spawnuje za trzy minuty. To nie, to jest już niedługo. Czekajcie. Jest i on! Legendarny! Mogę go kupić! Mogę go kupić normalnie.
Musisz sobie połączyć te filmiki, bo pewnie są też osobno.
Nie.
Ej, bo mam, mam diamentowego jama.
Fajnie. One nie są osobne, ja zapauzowałem i teraz jest... Dobra, widzowie. Będziemy musieli czekać trzydzieści minut, więc ja wam też zapauzuję, żebyście... Wiecie, żeby nie było. Wie, wiecie, o co mi chodzi, prawda? Żeby nie było, że będzie trwał ten odcinek jakieś trzydzieści minut czy coś. Tylko w taki, no taki... Taki, no taki do dwudziestu minut.
I filmik.
Co?
Masz zapauzowany filmik?
Nie.
Chcę tak zrobić, że To nagrywasz, ale dajesz w przyspieszeniu. To jest, a ja mam
Dobra, widzowie, jeszcze trzy, dwa, jeden i mamy Flame Egga. Zobaczymy, jakiego brainrota się z, jaki brainrot się z niego wykluje. O i... Trippi Troppi!
Chimpanzini bananini.
Tak, mam Trippi Troppi Tropa Tripa.
Liri li ga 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 Boneca.
Bonyka. Ja widziałem tutaj, że jakiś gościu ma yy, Bombardiro Krokodilo, on już pewnie zlaliwował. To poczekajcie, widzowie.
Boneca.
Zapauzuję wideo na chwilę. Tego za dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, widzowie. Yy, mamy kolejnego Flame Egga. Widzicie już tutaj, że mam już dużo kaski. I w sumie jeszcze musimy poczekać jakieś dwadzieścia minut, dwadzieścia siedem minut na to, żeby nam się legenda odblokowała. Ale w tym czasie...
Ja teraz Bruno Belewej wam pokażę, e, gdy będzie coś fajnego, więc pyk!
Tak. Więc do zobaczyska za trzydzieści minut. Dobra, widzowie, musiałem wam pokazać, jak kupuję takiego kamienistego, yy, kamieniste jajko. Widzicie? Nawet. Yy, czekaj, co to jest za czerwone coś? Dobra, jest git. Hmm. Co by tu jeszcze... Ym, dobra, widzimy się za, kil za kilka chwil. Dobra, widzowie, otwieramy sobie tego tutaj. Dostałem szympanzini bananini. Widzowie, kupiłem sobie takiego oto, takiego rzadkiego. I teraz będziemy musieli czekać dziesięć minut. No to widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, mamy tutaj takiego legendary egga i zobaczymy, kto się z, z niego wykluje. Oby jakiś dobry brainrot. Bombardino Krokodino, ale fajnie. Zobaczcie, mam tutaj takiego Bombardillo Krokodillo. Widzicie? Taki fajny. Mhm.
Chimpanzini bananini.
Taki bardzo fajny. Czekajcie. Dobra. Dobra, to już jest jazda. Jazda totalna. To nie, jazda totalna.
Chimpanzini bananini.
Zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, mamy kolejną legendarę i zobaczymy, co się z niej wykluje. Oby coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego. Wielki Lirililarila! I...
Ej, kolejny legendarny leci! Dawaj go!
Wiecie, ile on mi daje, widzowie? On mi daje dziewięćset na sekundę.
Kika, kika!
Ej, ale chłop mi daje dziewięćset na sekundę.
No, ty mogłeś dać od kika, bo wtedy więcej
Chimpanzini bananini.
Że co?
więcej daje od kików, to Dawają takie fajne efekty na laka, na przykład
Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, jesteśmy już tutaj. I... Siema, dobra, już otwieram kolejny egg. Proszę, żeby było coś dobrego, jakieś brr brr patapim bombini. No, liri lira, Boże, zaraz zostanę szału. Yy, sorry widzowie, ale yy, widzimy się za chwilę. Zdobyłem mitycznego. Sorry, że wam ten nie pokazałem, ale zrobiłem takiego mitycznego, widzicie? Teraz jeszcze pójdę sobie tutaj po pikselka. No i co? To w sumie tyle, co chciałem wam pokazać. Jak będą jakieś update'y, jak coś bym chciał wam pokazać, to zrobię kolejny part. To to narka.